Hej, ja dzisiaj Wam pokażę, jak wkleić zdjęcie w Ibis Paint X. A więc klikamy tu. Klikamy tu. I pojawi nam się tu to. Ale skupiamy się na tym. Klikamy w ten aparat i wybieramy zdjęcie takie, jakie chcemy. Żeby obrócić zdjęcie, musimy nakliknąć to, żeby było na niebiesko i odwracamy. Klikamy haczyk. Zamiast tego klikamy to. No i można już robić po swojemu. I dziękuję za obejrzenie. Bye!